Drodzy widzowie, jedziemy na termy.
No i właśnie tym akcentem zaczynamy kolejną podróż. Jest długi weekend po Bożym Ciele. 20 czerwiec. Jesteśmy na Słowacji, jedziemy do Rużemberka. Później będzie Beszanowa i termy. Marcelek, Sylwia kręci i Rufik. Pokaż, Sylwia, Marcelka. Gdzie, Marcelku, jedziemy?
Na termy.
No, na termy jedziemy, się cieszy.
Jakbyśmy.
No, Sylwia sobie wzięła kawkę taką. A ja, jak ci się tu podoba ta wycieczka?
Urocze miasteczko, malutkie.
Malutkie miasteczko.
Dopiero je poznajemy.
Że pozwiedzamy trochę, 3 godziny tu spędzimy. A do mnie przyszła kawa, Marcelek ma loda, prawda? Smaczny Lod?
Prawda.
Dobry?
Smaczny.
Smaczny, tak, że spędzamy wspaniale czas. Czekajcie na relacje ze Słowacji. Jeżeli chodzi o miasto Rużemberok, jest to miasto na Słowacji, pięknie położone między Tatrami Niskimi, u zboczu Tatr Niższych, Tatry Niżne, Wielka Fatra jest w pobliżu. Miasto prawa miejskie dostało na początku XIV wieku. Przepływały tutaj szlaki handlowe, że jest tu trochę zabytków, jest tu taka kalwaria, że też zwiedzimy, gdzie jest kościół. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, ale jak na razie miasteczko robi na nas dobre wrażenie, dużo takich kamieniczek zabytkowych, budynków. Teraz sobie pochodzimy troszeczkę. No i tyle, no. Zapraszamy do dalszego oglądania, no. No, jesteśmy już po kawce, Marcelek lody wziął, teraz na spacerek idziemy pochodzić po tym W Rużomberku. Rużemberok, o, tak to można nazwać, Rużemberok.
Pójdźmy tam.
Miasteczko Rużemberok. Pójdziemy tam, pójdziemy. Tu jest właśnie to sanktuarium, pójdziemy się sobie do góry.
Kotek jakiś zaginął.
Przejdziemy sobie troszkę po tym deptaku głównym. Pójdziemy na rynek, że będzie na pewno wspaniały dzień, nie?
Nie.
No. Jak widać, mamy trochę zabytków w Rużomberoku. Miasto historyczne. Taki ryneczek chyba. Pochodzimy trochę, zobaczymy. Odnowione kamienice. Czyściutko. Mamy taki placyk, skrzyżowanie, ulica Mostowa. Tutaj jest ulica Podhora, że fajny klimat. Czyściutko, jak powiedziałem, góry wokół, niskie Tatry, fontanny. Można sobie usiąść, dużo sklepików, bardzo czyściutko. Że Marcelku, podoba ci się tutaj? No, Marcelkowi się podoba. Podchodzimy do góry na tą kalwarię tutaj, jest tam kościółek, że zobaczymy, jakie widoki są z góry. Na pewno na góry. Dochodzimy na wzgórze miasta Rużemberok. Zobaczymy, jakie tutaj zabytki. Widzę jakiś kościółek. Idziemy do góry. No praktycznie jesteśmy na ryneczku, mi się wydaje. Tutaj jest ten główny plac. Mamy ratusz, zabytkowy ratusz. Widzę, że tutaj taki styl barokowy jest. Mesty Urad Rużemberok bardzo fajnie położony na wzgórzu. Tutaj mamy góry, że klimatycznie tutaj jest w tym miasteczku.
When love comes in, oh la la la, love Comes in. Oh la la la.
O i taki widoczek mamy z innego punktu. Tu jest muzeum w Rosenbergu i przepiękny widok na miasto. Na ratuszu mamy datę XIX wiek, 1897. Z tej właśnie daty budynek ratusza pochodzi. Zwrócę jeszcze uwagę na te schody. Tutaj można z innej strony wejść. O, od strony, a tam w oddali mamy samochód zaparkowany. Małe miasteczko, około 30 tysięcy mieszkańców. Tatry niskie, niżne. Niżej idziemy jeszcze tutaj w stronę tego placu. Ja powiedziałem wcześniej, znajdujemy się na tej Kalwarii właśnie, Rużemberk, na wzgórzu. Cóż mogę powiedzieć, jakie wrażenia z krótkiego pobytu w Rużemberku. Bardzo fajne położenie, jak powiedziałem wcześniej. Marcelek i Sylwia zadowoleni są. No, że do kościoła już powiedziałem, na razie nie wchodzę, bo jest msza. Piękny ratusz, 1897. No cóż, ładne miasto, ładne. Jeszcze wyjdziemy tutaj do góry. Tu mamy pomnik jakiegoś tego i tak wygląda trasa, krajobraz. Niżne Tatry. A dzisiaj będziemy się kierować, już w pobliżu jest Beszanowa i to na ciepłe źródła. Atrakcja dla Marcelka, zresztą dla nas wszystkich.
Witajcie, drogi widzowie. Może zauważyliście już wcześniej, że nie mam zęba.
<laughs> Super sprawa, no, ząb się prawi.
No.
No, że idziemy, schodzimy schodami.
Byliśmy.
O, tu pani zdjęcia robi. W dół, bardzo fajne schody. To jest wcześniejsza rekonstrukcja.
Ej, mogę już tam schodzić?
No ale schody robią roboty, naprawdę.
Tu gdzieś widzę.
Ciekawe podejście na wzgórze, na Kalwarię.
Mogę już? Możesz mnie już puścić?
No, sobie iść, dochodzimy znowu do miasteczka.
Bo chciałem cię schodzić 3 lat.
No, jakie zakupy zrobimy. Teraz pokażę te schody z innej perspektywy. Kościół Świętego Andrzeja XVI wieku.
No, on ma 16 lat.
Perła miasteczka. No idziemy tutaj znowu, znajdujemy się.
Centrum handlowe.
Pokażę jeszcze z innej strony, właśnie tak wygląda.
Centrum handlowe.
Też wzgórze, ta Kalwaria.
Centrum handlowe.
A tutaj mamy taki budynek, tu jakiś kocowy piwowar, restauracja jest.
Tutaj mamy mnie. Tutaj mamy mnie.
Może wejdziemy do niej, nie Sylwia, do tej restauracji, bo fajnie wygląda. No, zobaczymy. Idziemy najpierw idziemy zobaczyć jakieś pamiątki do Marcelka, nie? No. No. No nic. Lawerna, wchodzimy. Można z pieskiem wyjść. Że fajny klimacik, jak widać. Chłodno jest. Bardzo ładna restauracja. U góry jest taki taras, że tu usiądziemy, tak?
No gdzie chcesz, albo tu tam też można, no co to lepiej, nie?
No, to może być tu. Tu, dobra, tu siadamy. Marcelek coś sobie wybierze, nie?
No, trzeba iść po nich to
No. No.
Mamy takie pyszne jedzonko.
To są fryteczki, żółty ser opiekany, nie?
Dobre.
Dobre, smakuje ci.
Lepsze niż w maku.
No. I Sylwia też ma do tego. To smacznego, chłopaki i dziewczyny. Albo dziewczyna i chłopak, nie? Ciocia i... No. Cóż mogę powiedzieć? Dobry, smaczne posiłki. Ser smażony, haluski. Restauracja Lawerna, naprawdę polecamy. W Rużomberoku. A my idziemy teraz w kierunku samochodu. Jeszcze tutaj zrobimy jakieś zakupy.
No, fajne miasteczko, że takie miasteczko na jeden dzień.
Dobra, kupuję sobie. Cześć!
No.
Dobra, witamy się z powrotem.
Widać, że Marcelek zadowolony, że
Nagraj gołębia, nagraj gołębia. Dobra, widzimy gołębia, można...
gołębia nagramy. Że na razie mogę powiedzieć, że jedziemy w kierunku Beszanowej, jutro na termy. Będziemy dalej kręcić.
Na razie to...
Jeszcze pokażemy nasz, gdzie nocujemy w Beszanowej, że czekajcie na dalszą relację.
To jest... No.
Kupiłeś co sobie? Poduszkę?
Poduszkę z napisem Minecraft.
No i super, pamiąteczka jest.
Jestem graczem.
No, tutaj kupiliśmy pamiątki, fotocentrum, bardzo miła pani. Marcelek sobie kupił poduszkę, nie Marcelek, a dla Olafka kubeczek. Idziemy pospacerować jeszcze tutaj na jakiś obiadek i później do Beszanowej jedziemy. No jesteśmy na miejscu blisko Beszanowej, ulica Stupy, Słowacja. Taki mamy, można powiedzieć, apartament. Tu mamy taki taras, plac. Tu można sobie zrobić grilla, posiedzieć i wchodzimy do tego domku. Tu jest kuchnia. Marcelek jest, proszę bardzo. No, że fajna przestrzeń. Idziemy dalej, łazienka. O, jak czyściutko. Proszę. W końcu dojechaliśmy. Było trochę problemów, ale jesteśmy i to na termy. No i pokażę sypialnię, o, trzy łóżka. Tam sobie będzie Marcelek spać, albo my gdzie będziemy chcieli. No i taki widoczek. Co mogę powiedzieć? Koszt za dwa noclegi plus piesek 5 euro, 90 euro, 95 euro za trzy osoby. Że tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze pokażę. Chatka się nazywa Elegant. Beszaniowa, blisko Beszaniowa, a tutaj jest ten plac. No i pokażę jeszcze. Duże, duże, duże podwórko jest. Garaże, tu do dzieci można się zabawić. Dzieci mają huśtawki. Że fajnie, dużo miejsca. Drugie miejsce na grilla, że można sobie znowu grilla zrobić.
Że nie ma problemu. Bardzo fajne miejsce. Chatka Elegant. Tu jest ta ulica dojściowa, a tu na dół się idzie do głównej ulicy i blisko sklep jest. Ulica Supy. Tak się nazywa. Fajnie. No, że kończymy dzisiaj nagrywanie. Był to wspaniały dzień. Rużemberok, teraz jesteśmy blisko Beszanowej. Miejscowość powiedziałem wcześniej. Idziemy do naszego pensjonatu. Odpoczywamy, a jutro zapraszamy.
No i zobaczcie, jakie miałam szczęście.
No, masz szczęście, jak nie wiem. I jutro zapraszamy na Beszanową. Będą ciepłe źródła, termy.
Stefano jedyne.
Prawda, Marcelku? Pozdrów wszystkich jeszcze.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Tak jest. Cześć. No, serdecznie witam i pozdrawiam. 21 czerwca. Jesteśmy w domku letniskowym Elegant, blisko Beszeniowej. Dzisiaj jest właśnie taki plan, że jedziemy na termy z Marcelkiem. Pieska zostawimy tu na miejscu. Że serdecznie zapraszam do oglądania. Będzie to wspaniały dzień. Do zobaczenia. Pietrek podróżuje.
Jedziemy na termy.
Do Beszaniowej, nie?
Do Beszanowej.
No to super.
Pomóż się Juśka.
No to dobra. No, Rufik się bawi, a Marcelek poznał kolegów, Sylwia odpoczywa, że zaraz jedziemy na termy tutaj ze Słowacji, małżeństwo, troje dzieci. No i takie koledzy mają taką zabawę. Nie, chłopaki? Hello! No, że piękne miejsce, o, proszę. Plac zabaw.
When love Comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la. When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.
No, jesteśmy w Beszaniowej.
Na termach już tam, jak widać, już są.
Tak, widać zjeżdżalnię.
Jakaś latarnia.
Parking jest bezpłatny. Że dojazd był około 10 km od naszego miejsca, naszego noclegu.
Tam jest exit.
Widać piękna okolica, że idziemy zobaczyć, jakie ceny są. Czy są, na pewno są zniżki do dzieci. Marcelek się cieszy, dziewczyny się cieszą. No i właśnie doszliśmy do głównego wyjścia. Zapraszam. Beszanowa, jeszcze zdjęcie sobie zrobimy pamiątkowe. Słynne termy na Słowacji, Beszanowa.
Jesteśmy, jak widać, mam.
No, jesteśmy już na termach Beszanowa. Za 3 osoby 105 euro na cały dzień. To się opłaca, bo to no, jest kwestia 10 euro różnicy, a będziemy tutaj, możemy być dłużej, nie musimy się spieszyć, że teraz idziemy, no tutaj mamy takie rzeczy, że zaczynamy zabawy termy Beszaniowa. No, Sylwia tam idzie z Marcelkiem, idziemy, a tam z tyłu są te zjeżdżalnie. Beszanowa, proszę, kolejny basen, tu pochodzimy trochę, jak to wygląda. Tu można sobie popływać też tak. O. Dla dzieci to jest raj. No. Leżaczki możemy zająć sobie, że tak to nie więcej. A tutaj jest jakiś piknik, czy festyn, proszę.
Znamená, že rastlinky alebo trávu. Žije u nás na Slovensku, žije hlavne v lese.
Jaka atrakcja dla dzieci, proszę.
A teraz pozor, lebo toto bude najdôležitejšia informácia.
Proszę.
Tomuto zvieratku sa hovorí, že je kráľom lesa.
O. Dzieci.
Čo? Skús ty. Medveď to není, lebo
Tu mamy kolejne baseny. Proszę, ile tego tu jest.
Tutaj, do tego!
No do tego, do rzeczki zaraz zaczniemy. Chodź.
No. Idź tam. I tak to tu Marcelek zobaczy, patrz, ile tego jest. No.
Idziemy do rzeczki, proszę.
No. Do rzeczki zaczniemy, tu zjeżdżamy. A tu jest bistro, chować wywar po ziele, liptowska kapustnica, zupa 3 euro, kuracje kun, a to są te liptowskie specjały, brynzowe haluski, gotowe jedła, no, że tak to wygląda. Proszę. Takie ceny są sałatki, euro 80. Tu mamy następne baseny, ale tu już pod zadaszeniem, zjeżdżania do dzieci. No, przechodzimy do drugiej strefy teraz, gdzie są większe zjeżdżalnie, różne atrakcje do dzieci, że tu mamy takie zjeżdżalnie. Dalszy ciąg atrakcji. Pontonami można sobie pływać po takiej rzeczce. A tutaj jest kolejna na linach taki grzybek. No i Marcelek chce na to iść. Proszę, jaka sceneria. No.
Tylko podobało ci się na termach? Fajnie było, nie? To łapkę w górę. Termy Beszaniowa, no o to chodzi. No właściwie teraz jesteśmy w centrum Beszaniowej. Tutaj mamy supermarket, może jeszcze będzie otwarty, zobaczymy. Bo dziś jest sobota, my idziemy na jakąś pizzę, na posiłek. Później jeszcze zrobimy sobie wieczorem grilla, że tak to wygląda. Jeszcze pokażę, jak wygląda to miasteczko Beszaniowa. No wiadomo, że dużo turystów tu jest, bo tu są te termy i tu można nocleg wziąć. Sylwia z Marcelkiem już czekają. Jest tam coś ciekawego? Zamówimy sobie pizzę jedną, nie, Marcelku?
Ja tylko zjem margaritę.
No, no. I będzie ok. Przyszły pizze, pizza margarita dla Marcelka, a dla ciebie pizza bryndza, nie z bryndzą. No, że takie dwie pizze jak zjemy, to piękniemy. Że smacznego, Marcelek i Sylwia.
To na razie musi mi ostygnąć. Bon appetit.
Że w takiej scenerii kończymy naszą opowieść ze Słowacji. Był to trzydniowy wypad weekendowy. Rozpoczęliśmy od miasteczka Rużemberk, piękne miasteczko. Następnie przybyliśmy tutaj właśnie, gdzie mamy nocleg, Liptowskie Slinace. Bardzo ładna wioska klimatyczna. No idź, Ruficzek, idź. No. Rufik musi sobie pobiegać. Że wspaniały weekend, pogoda się udała. Byliśmy na Beszanowej. Beszanowej byliśmy. Cóż możemy powiedzieć? Jutro jeszcze pojedziemy gdzieś w jakieś miejsce na Słowacji, ale może chyba nie będziemy kręcić. Że polecamy Słowację, są piękne miejsca. My jesteśmy blisko Liptowskiego Mikulasza, Niskie Tatry, że wspaniałe okolice, termy przede wszystkim dla rodzin to jest super rzecz. Marcelku, podoba ci się termy Beszanowej?
Tak.
No, że drodzy widzowie, dziękujemy za oglądanie, łapeczki w górę, pozdrawiamy. Sylwia, Marcelek, Pietrek podróżuje, no oczywiście Rupek. Cześć! Proszę Państwa, i takiej scenerii w Rajczy jesteśmy tym razem. Taki krótki filmik. Dziadek cię później nagra jeszcze na telefonie. Proszę, jak ładnie. Rufik, wszyscy
Gdzie to
zaopatrzeni, leżaczki w takiej restauracji. I tak, i Rajcza.
When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la. When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.